Jak skutecznie wyczyścić laptopa? Laptop, zwłaszcza intensywnie używany i często przenoszony, szybko się brudzi. Należy czyścić go ostrożnie. Wiemy, jak to zrobić, by było jak najbardziej skutecznie. Zabrudzenia na obudowie laptopa najlepiej doczyścić wilgotną ściereczką Nie jest to trudne.
Nasączoną wodą.
Czyścimy na mokro, wycieramy do sucha. Więcej uwagi zajmie czyszczenie matrycy. Ekran laptopa najczęściej jest zakurzony. W pierwszej kolejności zdejmujemy zatem kurz na mokro. Polerujemy na sucho i raz jeszcze przecieramy na mokro. Ważne, by ściereczka nie zostawiała nitek i kłaczków. Jeżeli efekt nie jest jeszcze zadowalający, czynność należy powtórzyć do osiągnięcia pożądanego rezultatu. Do czynności tej idealne połączenie to chłonna ściereczka z użytecznością papierowego ręcznika. Praktim Maxi Paclan można używać na mokro i na sucho. Klawiaturę laptopa należy wyczyścić na mokro. Wyjątkowo uważnie, bo tam zbiera się najwięcej zarazków. Należy pamiętać, że laptopa powinno się czyścić, kiedy jest wyłączony.